Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Troszeczkę mnie nie było. Jak wiecie, sytuacja zdrowotna nie jest jeszcze jasna. Nie mogę tak jakby za bardzo ciężko trenować, a wiecie, że trenowanie jest silniejsze od czegokolwiek. 3 tygodnie prawie bez treningu, no to czas coś tam troszeczkę pomachać, poboksować. Zrobiłem sobie taki patencik, czyli wykorzystałem drążek prosty do tego, aby zamocować uchwyty. Fajnie naprawdę daje to dużo, dużo możliwości. Wiele ćwiczeń takich jak bicepsy, tricepsy, plecy czy też barki. Naprawdę co chcecie, to tutaj można zrobić. Można przekręcić śrubę w chwyt młotkowy, czy też jak tam sobie wolicie czy lubicie. Przydałoby się nawiercić jeszcze z 2 albo 4 otwory, aby było jeszcze bardziej funkcjonalne, ale to jest naprawdę taki mój prototyp. Na razie sobie to testuję. Fajnie wychodzi. A co dalej? Zobaczymy. Miały być hantle. Na razie nawet o tym nie myślę, aby zamawiać te wielkie do 70 kg, czy też gdzieś tam 80 być może. Myślę, żebym mógł próbować w przyszłym roku. 70 myślę, że na pewno, bo wiecie, że już 75 robiłem. No ale cóż, zdrowie ma się jedno i trzeba o nie zadbać. Odnośnie ławeczki, to naprawdę jestem mega zadowolony. Mogę szczerze polecić. Oczywiście kontakt mailowy i OLX zostawię Wam w opisie tego filmu. Naprawdę Michał, czyli twórca tej ławki, robi tak, jak Wy sobie tego życzycie, czyli według Waszych zaleceń stworzy Wam ławkę, która będzie pod Wasze potrzeby. Co jest fajne, to to, że kółeczka spotykamy raczej w profesjonalnych ławkach, bądź też w tych drogich, a tutaj mamy już, że tak powiem, w zestawie kąty i to wszystko naprawdę możecie dobrać pod siebie.
Jeśli ktoś się spóźnił z prezentem na święta, polecam firmę Power System, opaski na nadgarstki, taśmy do wyciskań, do ściągań, pasy i to wszystko znajdziecie już na stronie FitShop. Serdecznie polecam, Power System robi robotę, wiecie, że mam i używam od lat. Naprawdę serdecznie polecam. A niedługo konkursik, także zapraszam, oglądajcie. Być może w przyszłym tygodniu już ruszymy z konkursikiem, a co do wygrania, to już zobaczycie niebawem. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam udanych, wesołych świąt, aby Mikołaj był naprawdę dopakowany na maksa, aby przywiózł Wam worek supli, czy tam czego sobie życzycie. Najważniejsze jest zdrowie. Pamiętajcie o tym, aby trenować z rozsądkiem, w te święta doładować masy, czy też ktoś jest na diecie, czy też ładuje masę potężną, to życzę Wam, aby te ciężary były jak największe na tej świątecznej masie. Także trzymajcie się, wesołych świąt. W przyszłym tygodniu widzimy się z konkursikiem, mam nadzieję. Pozdrowionka, trzymajcie się, KrzychuTrenuje, hej!